Cześć kochani, witam się z Wami po próbie reanimacji tego dymo. Rozkręciłam, skręciłam i dalej nie działa. Znaczy się, jest to samo co było. Taśmę po prostu nie przewija po odcięciu, jakby źle docina. Tam coś jest nie tak z docinaniem i to jest błąd, który był już na samym początku. Znaczy no miałam już problem z tym dymo wcześniej, dlatego próbowałam rozkręcić. Wyciągnęłam kilka jakichś takich taśm, które powinny, wiecie, to jest ten właśnie fragment, z którym mam problem. Czyli to jest ta perforacja, której on nie powinien odcinać, no i później odcięcie, nie? Więc ten kawałek tutaj zawsze mi się, znaczy zawsze, no jak widzicie, kilka razy mi się tutaj zbierał i tam blokował. No ale problemem nie są te kawałki, tak jak myślałam, tylko problemem jest to, że to tam źle docina. Więc niestety to dymo leci na, spróbuję je oddać na gwarancję, zobaczymy, czy się uda. No, nagrywam Wam ten początek dlatego, <laughs> żeby po prostu potraktować ten film jako, nie wiem, instrukcję, jak to rozkręcić i złożyć z powrotem, jak wygląda dymo w środku. Ale no, w moim przypadku na nic się to zdało, więc taki filmik, no może się komuś przyda, więc zapraszam Was do procesu <laughs> mojej walki z tym dymo. No niestety zakończonym porażką, ale no tak też w życiu bywa. Widząc, co mam tutaj na biurku, czyli dymo i śrubokręt, możecie się domyślić, że będę próbować naprawiać moje dymo. Ono mi szwankuje, o tyle, że tak tutaj Wam pokażę, co się ostatnio z nim działo, <laughs> gdy próbowałam odcinać. To jakieś takie dziwne rzeczy. Tutaj próbowałam literki robić i jakieś takie dziwne <laughs> rzeczy się działy. To mi nie chce odcinać tak fajnie, wiecie, że jak powinno naciąć i zaraz odciąć, nie? Żeby łatwiej było to później otworzyć, tak jak robiłam. Tak tutaj się to nie chce już tak robić. I teraz tak, to dymo raz działa, raz nie. Więc ja teraz naciskam, naciskam na spacji i się nic nie dzieje. Ja tam widzę, że tam gdzieś są jakieś drobinki, których tak tutaj nie widzę, bo pytałam już dziewczyn i tam Tosia podpowiedziała, że ona takim szpikulcem wyciąga gdzieś tam z pomiędzy. No ale tak, tam sięgnąć nie umiem na tyle, <laughs> żeby to wyjąć. No, to czasami działa. Ja nie wiem, na przykład pewnie zaraz zacznie działać literki. Nie, teraz akurat stwierdziło, że nie będzie działać. To nawet tak jakby czuć, że tam coś blokuje. Więc ja nie chcę też do końca tego jakby tutaj zepsuć. Postanowiłam sobie, że wyjmę tą taśmę, która tutaj już, o widać, 50 razy w jednym miejscu coś było naciskane i nie chciało przesuwać. Ja myślę, że coś tam się podziało z tą korbką. Znaczy, no bo tam musi być jakiś system, <laughs> który przesuwa tą taśmę. I postanowiłam spróbować rozkręcić. Widzę, że tu są dwie śrubki, więc mam nadzieję, że uda mi się je O. Odkręcić. No, tylko muszę trafić. Sorry, wyjdę spoza kadru. No, chyba mam za duży jeszcze śrubokręt. Tam jest gwiazdkowy, ale tam... No patrzcie, nie umiem tego odkręcić. Dobra, odkręcę to poza, chociaż... Dobra, coś tam idzie. Coś tam idzie, ale słabo. Nie będę przedłużać, ja to odkręcę te śrubki <laughs> i do Was wrócę. Dobra, śrubki mam odkręcone. Znaczy, no oczywiście nie tak całkiem, całkiem. Nie wiem czemu mi nie chcą wyjść. Wydawało mi się, że do końca. Dobra. I samo odkręcenie śrubek jakby niewiele tu daje. I teraz zobaczymy, jak to się da. To się musi dać otworzyć, nie? Skoro były śrubki <laughs> i to się rozłazi, to się musi dać otworzyć. I patrzę, gdzie tu jeszcze są jakieś... Tu jest jakieś, ale to nie chcę. Więc najwyżej zepsuję, nie? Tu jeszcze, ale tu nie ma już żadnych tych. Żadnych czych. Dobra, gdzieś coś poluzowałam. Raczej staram się nie robić tego siła razy gwałt, żeby tu nie zepsuć całkiem. Teraz patrzę, czy, no bo to powinno też tu odejść. Teraz sobie zepsuję paznokcie pewnie. Żeby mi śrubka tylko nie uciekła. Nie, tak nie zrobię, bo mi to pęknie i tyle tego będzie. To muszę jakoś wyjąć. Tu wyszło, to teraz tu też by musiało wyjść. Dobra, mam nadzieję, że nic nie złamałam. <laughs> Ale dobra, to mnie jakby średnio interesuje. Tu są jakieś, tu jest o właśnie ta korbka. Ona wydaje się, że dobra. Mnie interesuje dojście tutaj. Tu znowu jest jakaś śrubka i tu nie widzę żadnych, tylko taka jeszcze mniejsza. Nie wiem, czy mi się uda. Chyba muszę iść po mniejszy jeszcze śrubokręt spróbować znaleźć, bo tutaj dalej nie mam dostępu do tego. Ja tam chcę się dostać, więc idę po inny śrubokręt. Dobra, postanowiłam Wam oszczędzić akcji poszukiwawczych śrubokrętu. <laughs> No, nie było to zbyt proste. Próbuję teraz to. Wydaje się, że już jest odkręcone.
Dobra, wyszło. I teraz postaram się to jakoś delikatnie zrobić. Tu żadnego papiera nie ma. Tu jest, widzicie? Tu i tu są papierki, więc ja spróbuję je teraz, znaczy tak, chcę to zrobić tak, żeby nie mieć później problemu z ponownym skręceniem. To był ten. Patrzę, czy tam gdzieś jeszcze może być. Może być, ale odłazi to. Mam nadzieję, że nie wychodzę z kadru. To jest ta obcinaczka, więc dobra. Tutaj też jest taśma. Tam. I to widzicie, i to wszędzie gdzieś w jakieś zakamarki mi powłaziło. Ja nawet nie wiem, znaczy tak, na początku szłam w opór, czyli kombinowałam, jak to nie dało się, nie przechodziłam, to ja dalej, dalej, dalej. Obcinałam kilka razy <laughs> i to zamiast wyciągnąć tą taśmę od tyłu i obciąć, no to ja tutaj trochę sama sobie zrobiłam chyba kuku. I gdzieś tu jeszcze była ta taśma, nie? Czy to nie jest, czy to tak ma być? Zaraz się okaże, że to tak ma być. Nie. Popatrzcie, tu jest jeden. Nie ma co dziwić, że to się nie chciało przecinać. To tu jest w ogóle jakby wklejone. Nie wiem, jak to wyjąć teraz. Tam czegoś nie uszkodzić, bo ja nie wiem, co tam jest. <laughs> Tu jest jakiś kawałek. No teoretycznie mogłam oddać na gwarancji. O, i tu. <laughs> Liczę na to. Wiecie, no niby parę farfocli, ale one myślę, że to dlatego. Teraz będzie gorsza część, bo skoro usunęłam już wszystko, spróbujemy to skręcić, złożyć z powrotem. Więc to jest zawsze gorsze. Tutaj już chyba nigdzie więcej nie ma. Więc tak, najpierw to było tu. To było tu włożone. Włożyłam najpierw na te tu, żeby to cykło. A teraz włożyłam tutaj śrubokręt. Tam jest taka, widać to, w ogóle mi kamera się przekrzywia, no ale już mi statyw się siada. Tam ten dziubek jest i w ten dziubek wcisnęłam. I co? I wskoczyło teraz? No, wskoczyło.
Tylko wiadomo, o, cykło. Widzicie, jest na tym. Nie ma tu już tych szpar takich, które były. Ach, więc można skręcać dalej. Ojejku, ile to emocji. Teraz co to było? Teraz było to, bo to już oczywiście im więcej ja... Literki do literek, czyli muszę pilnować, o, żeby to było razem. Żeby to było... No, włazisz? Powinieneś wleść. Bo inaczej najpierw to, chociaż nie. Ich. Dobra. Takie to jest, widzicie, nie? Metoda prób i błędów, bo to nie jest, że ja se wcześniej rozkręciłam. O, wlazło. Że ja se to wcześniej rozkręciłam i teraz ten. Teraz dwie śrubki. Jak dwie, tu była tylko jedna przecież w środku. Dobra. Widzicie? Moja skleroza. I dobra, wkręcimy to znowu. Trochę farfocli w środku i już ten, no mam nadzieję, że to dobrze skręcam, nie? No bo to jest jeszcze ryzyko, że ja coś tu źle skręcam. Ale no może już nie będzie takich przebojów. Dobra, jest to skręcone. Trzyma się, trzyma się. Ja jeszcze może trochę spróbuję. Dobra, już bardziej się nie da. A i teraz spróbujemy to tu wsadzić. Mam nadzieję, że nic tu nie urąbałam. Tu są takie zaczepy z boku, teraz widzę, że to w to musi wejść. Więc spróbujemy to nacelować. Tak, najpierw może sobie tu naceluję, nie? Albo nie. Dobra, tu zaskoczyło, tu zaskoczyło. Jeszcze tu. Bo to będzie... To musi tu jeszcze jakoś zaskoczyć razem. No bo jak będzie tak złączone, coś tam mnie zaskoczyło. No powiem Wam, że to było wyzwanie nie lada, żeby to wcisnąć tutaj, żeby to się złożyło. Generalnie siła razy gwałt. W końcu się zdenerwowałam, ścisnęłam i wlazło. Więc zostaje jeszcze tylko to skręcić i trzymać kciuki, że to będzie działać. <laughs> No więc skręcanie Wam raczej daruję. Przewinę już do próby generalnej. Dobra, skręciłam. Niby coś tam działa. Więc zaraz zrobimy próbę generalną. Może ja tu utnę, żeby nie było, że to jest na No, żeby to coś nie popsuło, nie? <laughs> Tych moich prób wcześniejszych. Zaraz to utniemy, wsadzimy i zobaczymy, czy będzie działać, czy nie będzie działać, czy ta moja męczarnia tutaj na nic się nie zdała. Dobra, ciągnąć taśmę ciągnie. Ciągnie dalej? Czy już nie ciągnie? Już przestało? Wypadło? Nie, nie wypadło. Coś dalej nie ciągnie. Coś tam jest? Przecież nic tam nie było. Dobra, ta jest cała powyginana, więc może to przez to wezmę taką nową, nową. Tu mam te actionowe, które miałam w planach testować. Nie wiem, jak bardzo to ma być wyciągnięte. Może tak, nie? Wsadzimy sobie tą actionową i zobaczymy, czy pójdzie. Ła. Ale te nowe też, jak testowałam <clears throat> z wami, to też mi tak nie wchodziło. I co, idzie ta taśma dalej, czy nie idzie? Chyba nic mi się nie udało naprawić, coś czuję. A nie, udało mi się, widzicie? Idzie, ale też tak nie za każdym razem. Zobaczymy literki. Aha, widzicie? On robi, ale nie przesuwa. Coś tam przesuwa, ale nie za każdym razem. Czyli generalnie jest to, co było. Bo to mniej więcej tak się działo, nie? Że czasami działało. Widać to w ogóle? Widać chyba. Zaraz się przesuwa. Dobra, może to było chwilowe. Spacja. Obcięłam. O, ale po obcięciu widzicie? Nie wiem, czy widzicie, bo ostrość oczywiście nie chcę złapać. Tu. Nie, to mi się pomyliło. Znowu jest to samo. Znowu odcina. I znowu tu będzie... O, zobaczcie, co w ogóle się stało. Tego <laughs> nie zauważyłam. Tu jest w ogóle jakieś nieporozumienie się dzieje z tą moją... Nie wiem, czy to jest wina actionowej taśmy, czy czego. No nie, no tak to się bawić nie będziemy. Ech, więc ja to zamiast... To mi nie ucięło, tak? To mi nie ucięło dobrze. No tak to my się bawić nie będziemy. Ja to utnę, żeby za dużo nie trzeba było ciągnąć. I od drugiej strony to spróbuję wyciągnąć. No coś ucięło.
Ale tu znowu się coś podziało. No nie, więc niestety moja próba reanimacji dymo nie powiodła się. <laughs> Nie zepsułam. Ja wam chyba ten film wrzucę. Bo nie zepsułam nic przy rozkręcaniu. Tu po prostu nie... Problemem nie są te skrawki, które były. One są jakby efektem tego, że coś z tym dymo się podziało. No, jak to się mówi, powiedziałabym brzydko, ale nie mogę. I znowu to samo, nie? Znowu gdzieś to tam wlazło, nie chce wyjść. I znowu się by trzeba było rozkręcać, kombinować cudawianki. A, no, więc niestety moja próba rozebrania dymu, znaczy tak, dymo rozebrałam, złożyłam i działa tak samo, jak działało. Miałam nadzieję, że problemem są te drobinki, które się tam dostały, ale te drobinki, no one są efektem tego, że tu coś nie działa, a nie przyczyną. <laughs> No. Więc niestety, ale jeszcze mnie czeka wydłubywanie tam z tego i raczej wysłanie tego na gwarancję, no bo co innego mi zostało. Nie działa, nie działa. Starałam się swoimi małymi siłami <laughs> naprawić. Niestety tym smutnym akcentem będę się z wami żegnać. Chyba muszę to jeszcze raz rozkręcić, chociaż nie wiem. Zdenerwowałam się, szczerze mówiąc, miałam nadzieję na inny tutaj koniec tego filmu. O, widzicie, już mi się to przesunęło, to już w ogóle tego tam nie widać. No. Kicha, jednym słowem kicha. Więc dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Może komuś się do czegoś to przyda, albo żeby właśnie wiedzieć, jak rozkręcić, jak gdzieś tam się dostały jakieś drobinki, albo wiedzieć, że nie rozkręcać, bo i tak to nic nie daje. Myślę, że to zależy od konkretnego urządzenia, które macie, nie? No więc tak, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!